What's up, guys? Żartuję. Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery, a dziś zapraszam was na materiał z fabrycznej. Replikę, którą dziś używam, to mój karabin snajperski od Specna Arms S A S zero trzy po tuningu. O karabinie będzie osobny materiał, ale w opisie filmu znajdziecie listę zainstalowanych w nim części. Jako boczniaków używam dziś K P zero sześć na C O dwa produkcji K J W oraz mojego Cymoglocka C M zero trzydzieści. Gramy Team Deathmatch.
O, widzę. Trafiony. Oni są tu coraz bliżej chyba. Ja się stąd wycofuję. Bo tu jest za gorąco. Okej. Pani chyba nie zdaje sobie sprawy, że tu jesteśmy. A ma okulary, więc git. <laughs>
Przebieg środkiem, stąd. Pewnie się masów napierdalał i tak jak to. Nie to znaczy, to strzelałem. No.
Jak mam pełny magazyn?
A nie leciało nic.
Serio?
No. Bo celowałeś wprost do mnie? Celowałeś na mnie? Tak stanąłem, kurwa, trzy, cztery, nic.
No prosto na nas, no.
Jest to same, kurwa, strzelam teraz.
Ja się chylam, a tak patrzę, to...
No.
Aż jak...
Jak to było? Anty-L P G, diesel benzyna w własnych rodzinach?
A few moments later.
Hello. Tu za murkiem mam od razu. Tu za murkiem jest od razu. Tu, przez to okno popatrz. Dobra, chyba go zastrzelili. Dobra, zastrzelili go. Nie, nie zastrzelili go. A, haha, z tym ogloka! <laughs> O drugi, kurde, co jest? <laughs> A, sorry. Dobra, wyczyściłem. Tu jest, tu jest czysto. Tutaj w krzakach nie widzę żadnego ruchu. A, dwóch z tym ogloka. Jest siła, zasnajpiłem ich.
Po co ci więcej replik?
<laughs>
Druga runda i zmiana stron.
Hit! Hit! Dostałem. Hit! K***a, zablokował mi trup. Uff, to było blisko.
Na ostatnią rundę zostało tylko kilka osób i większość czasu chodziłem i szukałem przeciwników, więc na koniec mała kompilacja trafień z ostatniej rundy.
Bang, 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 bang. Ja bęgowałem. Aha. Ah. Rób!
A to ty! A to nie, dobra. Ja nie żyję. <laughs> Spoko. <laughs> Myślałem, że nie masz opasek.
Na dzisiaj to wszystko. Karabin po tuningu spisał się całkiem nieźle. Najdalsze trafienia zanotowałem z ponad sześćdziesięciu metrów, ale muszę ją przetestować na większym dystansie. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.